Pokój i dobro.
Jeśli jesteś ubogi, to do ciebie należy Królestwo Niebieskie. Jeśli się smucisz, to będziesz pocieszony. Jeśli jesteś cichutki, to na własność będziesz miał całą ziemię. Jeśli pragniesz, żeby ludzie byli dla siebie sprawiedliwi, to doczekasz się tego.
Pokój i dobro.
Jeśli masz czyste serce, czyli pragniesz tylko tego, co jest dobre, będziesz oglądać Boga. Jeśli będziesz dbać o pokój, czyli będziesz godzić ludzi, którzy są pokłóceni ze sobą, to zostaniesz nazwanym Synem Bożym.
Ojciec.
Jeśli ktoś cię prześladuje, dlatego że jesteś sprawiedliwy, to do ciebie należy Królestwo Niebieskie. Jeśli wyzywają cię, śmieją się z ciebie, mówią o tobie złe i nieprawdziwe rzeczy, dlatego że kochasz Jezusa, to jesteś błogosławiony.
Ojciec.
Tak właśnie prześladowali wszystkich proroków, którzy byli przed tobą. Ciesz się i raduj, bo czeka na ciebie w niebie wielka nagroda!